Witam serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym grze Stara Waśń. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył aktualizacji Alfa.2.21. 21 wynika z tego, że też jest tutaj suma wersji testowej alfa bez dwójki, która trwa prawie 3 miesiące. Zatem startujemy. Mamy pierwszy punkt. A i może jeszcze tutaj powiem, że będę tutaj pokazywał wszelkie zmiany, nowości i poprawki na swoim koncie administratorskim. No i mam pierwszy punkt, poprawka. Przywrócone zostały limity mieszkańców, niewolników, owiec, kóz i wojów w koszarach po dokonanych zmianach gospodarczych. Chodzi dokładnie o te limity tutaj. One w tej chwili powinny już poprawnie działać. Także po przeliczeniach. Chyba że któryś z graczy jeszcze zgłosi, że coś tam jeszcze nie działa, ale na razie wygląda, że wszystko jest ok. Drugi punkt. W zakładce ustawienia gry w sekcji uruchomione zakładki jako pierwsze poprawione zostało wyświetlanie zakładek, jeśli dany budynek został wbudowany. Akurat tutaj mam wszystkie budynki wbudowane, ale powiedzmy, gdy chodzi o tą zakładkę, ale powiedzmy, że jest nowy gracz. Wcześniej było, że jak nie miał wieży obserwacyjnej ze stajnią na przykład wbudowanej, to tutaj te ustawienia były wyświetlane. W tej chwili, jeżeli tego nie ma, to też tych ustawień tutaj nie będzie. Dobrze, następny punkt. Trzeci, nowość. W karczmie Hanzy Kupieckiej w sprzedaży surowców dodany został kalkulator. Tu wielkie dzięki dla Asasina, czyli Darka. To jest jego zgłoszenie, bardzo fajne. Podobało mi się i tutaj mamy właśnie zestaw, właśnie gdy sprzedajemy surowce, powiedzmy, coś tu wpisujemy, jakieś wartości, coś chcemy sprzedać i automatycznie o, tutaj nam się pojawia, ile tutaj wydamy, ile stracimy, ile zyskamy i tak dalej, i tak dalej. Jak widać, przelicznik Hanzy Kupieckiej jest niekorzystny dla nas, ale to jest Hanza Kupiecka w końcu. Dobrze, następny, 4. Zmiana. Zmieniony został czas budowy ze stałego na zmienny, zależny od poziomu budynków. Tak. Przyznaję się bez bicia, że uległem temu, ponieważ przed wersją alfa, czyli tym testom 3-miesięcznym, otrzymałem zgłoszenia, że ten czas na sam początku budowy budynków 30 minut i 15 z premką z Hanzy Kupieckiej jest zdecydowanie za długi. To samo się powtórzyło od wielu graczy w wersji alfa bez dwójki. No i jak w alfa dwójka wystartowała, dokładnie ta sama sytuacja. Gracze tutaj, akurat tutaj jeden gracz w tym wypadku, ale będę tu w liczbie mnogiej, ponieważ w osi czasu jest tu wielu graczy, testerów, którzy po prostu zgłaszają, że to jest dość niefajne. Ja rozumiem, że jesteśmy jakby przyzwyczajeni do gier strategicznych i każda rozbudowa się kojarzy nam się z tym, że czym wyższy poziom, tym dłuższy czas. W Starej Waśni chciałem jakby wprowadzić coś nowego, czyli praktycznie mamy czas konstans. Wiadomo, że na początku jest to dość trudne, a później, powiedzmy, jak już jesteśmy na wysokim poziomie, no to takie 15 minut czy 30 minut na budowę, na setny poziom budynku, no to jest naprawdę rewelacja. No w tym momencie już tego nie mamy. Ja nie wrócę do poprzednich ustawień, zostajemy już przy tym, czyli przy standardowych zagrywkach stosowanych w grach strategicznych. Dobrze, następny punkt. A może jeszcze zaraz wrócę do tego czwartego punktu. No to jeszcze pokażę właśnie w przypadku gospody, jak budujemy. No proszę bardzo, mam 36 poziom gospody. Czas 37 minut z premką, czyli bez premki byłoby to godzina i 14 minut. Dobrze, przechodzimy do następnego punktu. Nowość w karczmie Hanzy Kupieckiej, kupnie surowców dodany został kalkulator. Dokładnie to jest adekwatne, tak samo jak było, jak pokazywałem tutaj właśnie w sprzedaży. I mamy tak samo w kupnie, czyli coś kupujemy. Proszę bardzo, coś tam wrzucamy, czy tam wartości maksymalne i tu nam się pojawi w kalkulatorze, ile my wydamy i tak dalej. Czyli adekwatnie jak było poprzednio. Dobrze, szósty punkt. Wartości maksymalne w kuźni przy wyborze wytwarzania broni lub opancerzenia zostały poprawione. Ja może tutaj przytoczę wam jeszcze siódmy punkt, bo to też dotyczy kuźni i w kuźni dodany został kalkulator. To oczywiście przy pracach nad kalkulatorem w kuźni spostrzegłem, że trochę tam wartości maksymalne o te nie działały poprawnie. W tej chwili wydaje mi się, że działają poprawnie. Tu mamy ten kalkulator, który nam tu ładnie wyskakuje i pokazuje co i jak i ile przeliczymy. Jeśli na przykład zwiększymy to do powiedzmy tylu, no to mamy od razu tutaj wartości, nam wskakują, że nie będzie nas stać na to. No dobrze, lecimy dalej. Ósmy punkt. Zmiana. Budowanie traktów i ich burzenie otrzymało stały podstawowy czas równy 20 minut. A to jest konsekwencja tam poprzedniego punktu właśnie, jak ja już stworzyłem wartości tutaj zmienne co do poziomu budynku. Wiadomo, że trakty, które my budujemy, są traktami tylko jednego poziomu. Trakt albo istnieje, albo nie istnieje między naszymi włościami a włościami gracza, do którego chcemy taki trakt wybudować. Jest tylko jeden poziom, także to otrzymało stałą wartość, czyli 10 minut z premką z Hanzy Kupieckiej i 20 minut bez premki z Hanzy Kupieckiej. Dobrze, lecimy dalej.
Zmiana. Rozdzielone zostały zakładki dotyczące kamiennej wieży, drewnianego grodziska, kamiennej warowni i twierdzy. Wcześniej mieliśmy coś takiego, że jak w którąś ze struktur obronnych klikaliśmy, to mieliśmy coś takiego, że był jakby jedna zakładka dotyczyła wszystkich czterech. W tej chwili, jak widać, jest każda struktura ma swoją oddzielną zakładkę. Zgłoszenie ponownie wysłane przez Assassino Darka. Dzięki wielkie. No i jak widać tutaj struktury obronne i jeszcze niektóre budynki nie są pokolorowane przez Rolfa z Dobrej Dziary. Czekam na jego pracę. Dobrze, lecimy. 10. punkt. Poprawka. Wartości maksymalne w barakach, koszarach przy powołaniu wojów lub załóg do machin oblężniczych zostały poprawione. To było najtrudniejsze, ponieważ to też jest zgłoszenie Assassino Darka, ponieważ wcześniej jak tutaj klikaliśmy na tą cyferkę przy powoływaniu wojów danej formacji, no mieliśmy różne cyfry i faktycznie one się zupełnie nie zgadzały ze stanem faktycznym. Wydaje mi się, że teraz już jest to poprawione, ale oczywiście po to jest alfa z dwójeczką, żeby gracze w wolnej chwili przetestowali ten temat i sprawdzili, czy jest wszystko ok. Na dzisiaj to będzie koniec. Dziękuję bardzo, dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka, który się pojawi niedługo, dotyczący właśnie gry Stara Waśń. A my tymczasem do zaklikania w karczmie Starej Waśni. Do usłyszenia.